Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale ProGress 71 z tej strony. Kolejny update, co nam przyniósł? Najważniejsze zmiany są w trybie dla pojedynczego żołnierza Lone Fighters. W karcie powyżej macie odnośnik do mojego filmu, w którym omawiam wszystkie zmiany w tym trybie. Kolejna zmiana dotknęła radiooperatorów. Gotowi na newsy? To zacznijmy. Pierwszą zmianą jest nowa misja inwazji na plaży w kampanii normandzkiej. Rozpoczniemy w innej części plaży w operacji Neptun i spotkamy znane już miasto Ver-sur-Mer. Dodano dodatkowe schrony i szereg ulepszeń wizualnych w lokacji lotnisko w tej kampanii. Zmiany dotyczące gameplaya to, jak już wcześniej wspomniałem, zmiany w trybie Lone Fighters. Sekcje interfejsu zostały ukryte, włączono obrażenia od sojuszników. Gracze, którzy wielokrotnie zadają obrażenia sojusznikom, tracą część zdobytych punktów doświadczenia i zostaną usunięci z sesji gry. Od teraz, aby zbudować nowy punkt odrodzeń, Rally Point, nie trzeba niszczyć starego punktu. Zostanie on automatycznie zniszczony po wybudowaniu nowego. Prośby o amunicję i leczenie są teraz blokowane, gdy gracz znajduje się za stacjonarnym karabinem maszynowym. W trybie Conquest, czyli podbój, pojawia się teraz komunikat informujący, że dostępne odrodzenia drużyn zostały wyczerpane. Poprawiono działanie asystenta celowania konsoli. Usprawniono działanie trybu pozycji postawy żołnierza, kucanie. Również trwają dalsze prace nad poprawieniem sztucznej inteligencji botów w starciach drużyn. Teraz zmieniają swoją pozycję do obrony, jeśli gracz się do nich zbliży. Wcześniej żołnierze pozostawali w ukryciu i mogli ingerować w pozycję gracza i jego pole widzenia. Rozkaz zaatakowania pojazdu będzie teraz wykonywany przez tylko jednego żołnierza, który może wykonywać rozkaz, a nie cały oddział naraz. Żołnierze boty otrzymali ulepszone odnajdywanie ścieżek i nie będą już od czasu do czasu skakać podczas odradzania się. Jeśli chodzi o wyposażenie i bronię, to niemiecki karabin automatyczny FG-42. Początkowa ilość amunicji została zwiększona do średniej amunicji do karabinów samopowtarzalnych. Podstawowe uzbrojenie bombowe Messerschmitta Bf-109 G6 zostało zmienione z jednej bomby 250 kg na 4 po 50 kg. Wcześniej mówiłem o wielkiej zmianie dla radiooperatorów. Naprawdę jest to wielka zmiana, wielki nerf. Tutaj poświęcę trochę więcej czasu, bo zmiany są obszerne. Tylko jeden atak artyleryjski na drużynę może być teraz aktywny w danym momencie. A co za tym idzie, jeśli w naszej drużynie, mam na myśli wszystkich żywych graczy, nie tylko nasz oddział, to jeśli ktoś gra radiooperatorem i rzucił on artylerię, to mimo wszystko, iż mamy już możliwość wydania rozkazu na zrzut, nie będziemy w stanie tego zrobić. Będzie to zablokowane do czasu, aż bombardowanie poprzednie się nie zakończy. Dopiero wtedy my będziemy mogli przywołać ostrzał artyleryjski. Coś na zasadzie tego, że wszyscy z tej samej drużyny są połączeni tylko z jedną drużyną artyleryjską i pojedynczo możemy wydawać im rozkazy. Dodatkowo artyleria nie może być już aktywowana podczas pierwszej minuty bitwy. A czas przygotowania do początkowych strzałów artyleryjskich został zwiększony o 5 sekund. Ulepszony ostrzał artyleryjski, ten co odblokowujemy sobie w menu gry, niebieskie drzewko, kiedyś miał 30 sekund cooldownu, później znerfiono do 48 sekund, a teraz dano 60 sekund. Tak jak mówiłem w swoim filmie o nerfie artylerii, Tyle będzie optymalnie moim zdaniem. A na domiar tego wszystkiego strzały artyleryjskie zadają teraz mniejsze obrażenia. Mega nerf, co? Jeśli chodzi o zmiany, jakie nastąpiły w grafice, animacji i interfejsie, to są one następujące. Karty broni i pojazdów w menu kampanii stały się bardziej interaktywne. Klikając na nie możesz uzyskać dodatkowe informacje o pojazdach i broniach. Poprawiono płynność animacji sterowania armatą oraz zmieniono pochylenie kamery kontrolującego ją gracza. Dodano graficzny efekt zwęglonego ciała żołnierzy oraz poprawiono wygląd oderwanych części ciała. Dodano migającą ikonę przycisku do szybkiego usuwania całej amunicji żołnierza z rezerwy. Zmieniono wyświetlanie podpowiedzi podczas przebywania w płonącym czołgu. Teraz jest sprecyzowane, że przed ugaszeniem pożaru należy opuścić pojazd. Liczba przenoszonych min jest teraz wyświetlana w interfejsie, jeśli np. żołnierz ma torbę na pakiety wybuchowe. Poprawiono jakość cieni na niskich ustawieniach graficznych. Jeśli chodzi o ekonomię, to zwiększono standardy zdobywania doświadczenia w trybach drużyny i samotnego żołnierza. Korelacja między doświadczeniem a punktami zdobytymi w bitwie została dostosowana na podstawie statystyk bitewnych dla tych trybów. Zabijanie przeciwników, którzy bronią punktów, zapewni graczom dodatkowe punkty bojowe. Również nasze uszy doświadczą kilka usprawnień. Poprawiono odgłosy wybuchów, pocisków i strzałów artyleryjskich. Do ustawień dodano wyświetlanie aktualnego poziomu głośności. Teraz będziemy słyszeć tylko dźwięki z wrogich punktów odrodzeń, a nie punktów stawianych przez nas lub naszych sojuszników, aby lepiej je odróżnić. Inne zmiany, które są równie ważne co wcześniejsze. Teraz, gdy karabin maszynowy zostanie zniszczony na gnieździe karabinu maszynowego inżyniera, punkt ten zostanie uznany za zniszczony i nie będzie już brany pod uwagę w ramach ograniczeń konstrukcyjnych. Naprawiono błąd w wyświetlaniu odległości do sojuszniczych czołgów podczas strzelania z moździerza. Naprawiono błąd, który powodował, że obrońcy nie otrzymywali doświadczenia za obronę punktu w trybie szturmu, dopóki ten nie został odbity. Naprawiono opóźnienie podczas rzucania granatu, gdy ping jest wysoki. Nieprawidłowe wyświetlenie min zostało naprawione podczas ponownego dołączania do sesji. Nadmierne przełączanie zoomu, przybliżenia podczas szybkiego strzelania z niektórych karabinów śrubowych zostało naprawione. Naprawiono błędne wyświetlanie znaczników trafień podczas strzelania ze stacjonarnych karabinów maszynowych. Naprawiono brak efektów trafień z karabinów zamontowanych na samolotach. W menu szybkich wiadomości trybu inwazja naprawiono brak elementów dotyczących ataku i obrony punktu. Teraz celowanie nie wpływa na widoczność znaczników na ekranie. Naprawiono błąd, w którym granat mógł być rzucany przez ściany. Uff, i to tyle. Długi materiał, co? Pomyślcie o tym w ten sposób. Ja spędziłem kilka godzin, żeby go dla was przygotować. Wy spędziliście kilka minut, aby go obejrzeć i nie wysłuchać. A deweloperzy poświęcili dużo więcej niż my, aby uczynić tę grę idealną. Więc wielki ukłon w ich kierunku ode mnie. Widać, że się starałem i im to wychodzi. A co do radiooperatorów, bo tu jest największa zmiana, to uważam, że już ta klasa teraz nie będzie tak popularna jak niegdyś, ale mimo wszystko w końcu zbalansowana jest.
Dajcie znać, jakie jest wasze zdanie. Ja ze swojej strony kłaniam się nisko i dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Życzę wszystkim miłego dnia. Cześć!